Rozpoczęliśmy właśnie cykl szkoleń ze standardów sieci QService Castrol z zakresu obsługi klienta, zarządzania serwisem samochodowym, budowania wizerunku sieci, doskonałej obsługi klienta. Poruszamy również zakresy, aspekty prowadzenia dokumentacji serwisowej, wzory zlecenia, zabezpieczenia się na wypadek problemów z klientami, jak minimalizować ryzyko. Serdecznie zapraszamy do udziału.
Szanowni Państwo, zaczęliśmy kolejny etap szkoleń na sieci QService Castrol. Chcielibyśmy serdecznie zaprosić Państwa do korzystania i zapisywania się na kolejne terminy szkoleń, ponieważ tematyka jest bardzo ciekawa, bo jest z zarządzania serwisem oraz zarządzania z biurem obsługi klienta. A w dzisiejszych czasach standard i właśnie obsługa klienta jest najważniejsza.
Moje nazwisko Andrzej Czerepok, reprezentuję firmę Aris, jestem właścicielem tej firmy. No, prowadzę ten biznes już prawie 20 lat. Z punktu widzenia warsztatu myślę bardzo istotne jest przyjęcie auta do serwisu, odpowiednią obsługę, podejście do klienta, rzeczowe zapoznanie się, jak się powinno profesjonalnie takie przeprowadzenie de facto przyjęcia ma wyglądać. Myślę, że takie szkolenie bardzo pogłębia moją wiedzę, odświeża pewne rzeczy. Staram się z tego szkolenia wyciągnąć jak najwięcej wniosków na przyszłość, jak i przypomina mi, gdzie w jakim momencie kiedyś tam popełniałem pewne błędy, a mogę przez przy pomocy tego szkolenia je wyeliminować.